Hej, jak być może zauważyliście, jest aferka, ponieważ Radio Off Kraków wprowadziło, jak samo stwierdza w ramach eksperymentu, audycje prowadzone przez sztuczną inteligencję w czasie antenowym, w którym dotychczas audycje prowadzili dziennikarze. I wiele osób się tym tematem oburza, choć jak za chwilę się przekonamy, nie jest to wszystko takie proste, jak niektórzy chcieliby, aby było. Ale po kolei. W Off Radio Kraków postawiono kilka botów, które mają imiona, wyobrażone życiorysy i prowadzą audycje radiowe, opowiadając o różnych rzeczach. Była też między innymi audycja z A I wcielającą się w Wisławę Szymborską. To zrobiono za zgodą Fundacji Szymborskiej pod nadzorem merytorycznym ekspertów od jej twórczości i tak dalej. I samo to, no to jest właśnie chyba eksperyment, tak? Komuś się może podobać, bo to jest okazja do doświadczenia czegoś nowego, a może sztuczna inteligencja będzie opowiadać w naprawdę zajmujący, interesujący i dobrze dopasowany do widza sposób. Innym może się to nie podobać, no bo może nie do końca komfortowo czują się z tym, że kiedyś słuchając radia oni jednak czuli jakieś poczucie więzi z człowiekiem po drugiej stronie, a teraz to jest prowadzone przez maszynę. Podejrzewam, że opinie na sam ten konkretnie temat mogą być różne. Natomiast tym, co zdaje się bardzo rozgrzało opinię wielu ludzi, jest właśnie fakt, że jednocześnie rozwiązano współpracę z kilkunastoma dziennikarzami. Sprawą tą bardzo poruszony jest między innymi pan Mateusz Demski, którego zdaje się dotyczy to osobiście, gdyż, jak pisze, Off Radio Kraków, w którym prowadziłem audycję przez blisko trzy lata, przestaje nadawać w znanej dotąd formule. Wszyscy, którzy dotąd tworzyli to miejsce, wylecieli z pracy. Wczoraj poznaliśmy szczegóły. Kilkanaście osób z redakcji, z redakcji, mowa o doświadczonych dziennikarzach i dziennikarkach, artystkach i artystach, osobach twórczych, zastąpi sztuczna inteligencja. Sztuczne twory mają mówić o kulturze i sztuce, sprawach społecznych, prawach obywatelskich i potrzebach osób queerowych, o kwestiach z zakresu szeroko rozumianej humanistyki, wymagających szczególnej czułości i wrażliwości. Nie możemy siedzieć cicho, ja na pewno nie mam zamiaru milczeć, bo sprawa Off Radia Kraków to ważne mem- memento dla całej branży, to groźny precedens uderzający w nas wszystkich, w ludzi mediów, w ludzi kultury, we wszystkie słuchaczki i wszystkich słuchaczy. To są tylko fragmenty, link do całego tego posta jest oczywiście poniżej. I post też udostępnia również petycję, którą podpisało już ponad dwadzieścia jeden tysięcy osób, pod tytułem Apel środowiska kultury i mediów w sprawie sytuacji w Off Radiu Kraków i zastąpienia pracowników sztuczną inteligencją, w której czytamy między innymi, że eksperyment ten godzi nie tylko w dziennikarki i dziennikarzy O F A, ale w całe nasze środowisko. Sprawa Off Radia to uchylenie furtki, a może wręcz otwarcie bramy do świata, w którym doświadczonych pracowników od lat związanych z sektorem medialnym oraz osób zatrudnionych w branżach kreatywnych zastąpią maszyny. To zarazem brama do świata pozorów i manipulacji. I z tego, co zauważyłem, to właśnie duża część przestrzeni publicznej no, staje murem za zwolnionymi dziennikarzami, co jest chyba tak dość intuicyjnie zrozumiałe. No to jest skandal oburzające, odebrano dziennikarzom pracę, żeby zastąpić ich sztuczną inteligencją. W ogóle pojawiają się też doniesienia, że pan Pulit, który jest autorem, pomysłodawcą tego całego eksperymentu i który tłumaczył się, że oni nie mają środków, to nie jest ten pan ze zdjęcia, tylko on, on mówi o tamtym panu, który tłumaczył się, że nie mają środków z abonamentu w tym radiu i że muszą kombinować, to trochę mijał się z prawdą, bo prawda, prawda jest taka, że te środki z abonamentu są. I w ogóle pan Pulit teraz mówi, że to eksperyment jest tylko czasowy na trzy miesiące i że niedługo w audycjach znowu pojawią się jacyś ludzie, a wcześniej tego nie mówił, czyli ewidentnie próbuje gdzieś tutaj coś ratować swój wizerunek. Ale jednocześnie mam wrażenie, że całe to hura poparcie dla tych dziennikarzy i ich petycji może być odrobinę na wyrost, ponieważ wygląda to tak, że pan Demski oraz inni dziennikarze, którzy ponieśli to dalej, środowisko kultury i mediów, jak sami siebie określają, twierdzą, że zwolniono kilkunastu dziennikarzy, stracili oni pracę z powodu chęci zastąpienia ich sztuczną inteligencją. No wydźwięk jest wyraźnie taki, że gdyby nie ta sztuczna inteligencja, to oni by tam nadal pracowali. Takie wrażenie przynajmniej ma sprawić chyba ich komunikat, zwłaszcza że wprost czytamy w nim, że to jest eksperyment przeprowadzony na ludziach i kosztem ludzi. No tylko, że tak się przypadkiem składa, że to akurat nie jest prawda, gdyż, jak czytamy w oświadczeniu redaktora naczelnego Radia Kraków, przyczyną zwolnienia tych ludzi nie było wprowadzenie narzędzi sztucznej inteligencji. Po dziewięciu latach istnienia, na początku tego roku została dokonana analiza słuchalności i zawartości merytorycznej programu. Większość programu anteny Off Radia Kraków pokrywała się z drugim kanałem tematycznym Radiem Kraków Kultura oraz główną anteną Radia Kraków, a zasięgi słuchalności Off Radia Kraków były bliskie zeru. To było podstawą do decyzji o dokonaniu zmiany. I no to przecież daje dość istotny dodatkowy kontekst do tego wszystkiego, nie? I informację tę dla jasności potwierdza zresztą Tadeusz Kowalski, członek Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. W przestrzeni publicznej pojawiła się fałszywa informacja, mówi on, o zakończeniu współpracy z pewną liczbą osób, które na zlecenie realizowały jakieś prace. I zostało to połączone właśnie z uruchomieniem tego eksperymentu. Według moich informacji nie ma tu żadnego związku przyczynowo-skutkowego. I dla jasności, może ktoś chciałby powiedzieć, podważać to oświadczenie, tak? I mówić, że redaktor naczelny Radia Kraków i członek K R R I T kłamią. No nie możemy tego wykluczyć, ale jeżeli ktoś tak uważa, no to wypadałoby przedstawić za tym jakieś argumenty. A póki co, no to by jednak wychodziło chyba na to, że wbrew temu, co wynika z tamtego posta pana Demskiego i tego oświadczenia, powodem, dla którego rozwiązano umowy z nimi i, z nim i jego znajomymi, było w pierwszej kolejności to, że po prostu nikt nie chciał ich słuchać. A przypomnijmy, że to jest radio publiczne, czyli dotychczas ze środków publicznych finansowano tam pracę kilkunastu osób, która, jak się okazało, nie była nikomu potrzebna. I zwalnianie ludzi opłacanych z naszych pieniędzy, na których pracę nie było popytu, no to samo w sobie to jest coś niepożądanego? To chyba właśnie chcielibyśmy, żeby instytucje publiczne nie wydawały pieniędzy na rzeczy, które nikogo nie interesują, które nie są nikomu potrzebne. Dodatkowo, jeżeli w tych doniesieniach i w tych petycjach, które tutaj pokazywaliśmy, używa się takich zwrotów jak stracili pracę, wylecieli z pracy, no to ewidentnie wywołuje to skojarzenia z utratą swojego głównego źródła zarobków, czyż nie? Tymczasem, jak się dowiadujemy również z tego oświadczenia, Te osoby robiły po jednej audycji tygodniowo dla tego radia. To znaczy, że to był dla nich jakiś dodatkowa, dodatkowa fucha, a nie główna oś ich aktywności zawodowej, jeżeli robili po jednej audycji w tygodniu. I ja nie zazdroszczę absolutnie tym ludziom utraty zlecenia, to na pewno jest dla nich problem, ale utracenie jednego ze swoich zleceń to przecież nie jest to samo, co utrata pracy, czyż nie? No i teraz tak. Wychodzi na to, że jeżeli pan Demski i inni dziennikarze, środowisko kultury i mediów, jak sami siebie określają, nadają taką narrację, że kilkunastu ludzi straciło pracę z powodu takiego, żeby można było ich zastąpić sztuczną inteligencją, a tymczasem fakty są takie, że te audycje A I postawiono po zakończeniu współpracy z ludźmi, którzy robili audycje, których słuchalność była bliska zeru i każdy z nich robił tylko po jednej audycji w tygodniu, ale te informacje już są przemilczane w postach i w petycji środowiska kultury i mediów. No to jak to się nazywa, przemilczenie tych spraw? To się chyba, proszę Państwa, nazywa manipulacja. Przemilczamy pewne aspekty sprawy, a za to podkręcamy, hiperbolizujemy inne aspekty, żeby wywołać w czytelniku reakcję emocjonalną i skierować go do takich wniosków, jakie chcemy. Żeby było jasnym, te dodatkowe informacje wcale nie dyskwalifikują kontrowersyjności zjawiska prowadzenia audycji radiowych przez sztuczną inteligencję. Nadal można wskazywać problemy. Ja nie mówię, że nie ma się o co oburzać, ale zauważmy, że pokrzywdzeni dziennikarze nie przedstawili tej sytuacji w sposób rzetelny. I niestety to prowadzi nas do jeszcze jednego aspektu całej tej sprawy. Samo zadeklarowane środowisko kultury i mediów pisze w tej petycji, że obawia się, iż audycje prowadzone przez A I to jest otwieranie bramy do świata pozorów i manipulacji. To znaczy co dokładnie? Boimy się, że artykuły i programy prowadzone przez sztuczną inteligencję będą manipulowały słuchaczami bardziej niż robią to polscy dziennikarze na co dzień? Znaczy, wiecie, ja nie znam tych państwa, których zwolniono, nie chcę się wypowiadać o całości ich działalności, ale zauważam, że jak przyszło im zrelacjonować tę konkretną sprawę, no to podkolorowali ją trochę w taki sposób, żeby lepiej wypadli, co nie? I wiecie, oczywiście w Polsce mamy masę rzetelnych dziennikarzy, rzetelnych redakcji, portali i tak dalej, ale to chyba nie jest tak, że całość polskiego dziennikarstwa jest jakąś fantastycznie krystaliczno rzetelną dziedziną, nie? Znaczy, gdyby ta, tę sferę, że tak się wyrażę, poważnych dziennikarzy tworzących głębokie treści, gdyby oni zostali zastąpieni przez A I, to myślę, że byłyby bardzo zasadne obawy, że, że dzieje się coś złego, ale im to chyba nie grozi. No a obok nich mamy też przecież w polskich gazetach, portalach, radiach, telewizjach całkiem sporo treści, które są ardo, albo ordynarną kopią treści z jakichś zagranicznych mediów, albo tanimi clickbaita, clickbaitowymi chwytami na emocje odbiorcy, albo stronniczą propagandówką, albo tworzone są na takim poziomie, że nikogo nie interesują.
I oczywiście lepiej by było, żeby w ogóle wszystko w mediach wyglądało zupełnie inaczej, ale wygląda tak, jak jest. No i pytanie, gdyby się okazało, że właściciele tych mediów mogą produkować sobie to taniej przy użyciu sztucznej inteligencji zamiast ludzi, którzy no nie potrafią zrobić nic lepszego, to czy naprawdę na tym poziomie stałoby się coś bardzo złego? No bo wiecie, ktoś powie, że propaganda tworzona przez sztuczną inteligencję byłaby jeszcze bardziej toksyczna i inwazyjna. Okej, może. Tak jak mówiłem, tu z pewnością są punkty, gdzie warto wyrażać obawy, ale to nie jest tak, że jakieś cudowne, krystaliczne zjawisko, jakim są polskie media, jest zagrożone przez złowieszczą technologię w tym momencie. Tylko w środowisku medialnym, które przeżywa kryzys, tak? Kryzys zaufania publicznego i wiarygodności w ogóle, są obecnie testowane nowe technologie, które mogą je całkowicie zrewolucjonizować i może to będzie rewolucja na gorsze. Nie wiem, ale jestem w stanie sobie wyobrazić sztuczną inteligencję zajmującą te nisze niewymagających albo niskojakościowych publikacji w sposób użyteczny i dla wydawców, i dla widzów, czytelników, no tylko nie dla ludzi, którzy pracują w tej branży w tym momencie. No więc, Szymon, co ty się czepiasz? Przecież to ich dotyka osobiście, nie dziwne, że się oburzają, walczą o swoje. Jasne i proszę bardzo, ja nie mam ani grama pretensji do ludzi, którzy pracują w tym, w ten sposób w tym momencie, o to, że są przejęci, że próbują opóźniać pewne zmiany, że walczą we własnym interesie. Ani grama pretensji o to do tych ludzi nie mam, ale zauważmy, że samo to zjawisko, iż popyt na daną pracę spada przez użycie maszyn, w tym sztucznej inteligencji, i jakieś konkretne osoby pracą przez to pewne możliwości zarobkowe, to się przecież dzieje codziennie od bardzo, bardzo dawna w różnych branżach. To jest stały element dzisiejszego świata i jakoś nie widziałem, żeby przestrzeń medialna trzęsła się, kiedy spadało to na innych ludzi. Ale kiedy dotyka to akurat ludzi z mediów, no to reakcja jest taka, jakby wiecie, utrata pracy dla magazyniera czy kasjerki, no to była kwestia biologiczna, bezrobocie jak bezrobocie. Ale dla dziennikarza to jest tragedia, to jest dramatyczne doświadczenie, metafizyka. I ktoś powie, ale Szymon, dziennikarstwo to jest naprawdę nie to samo. I zastąpienie tego przez maszynę pozbawiłoby tej branży tak jakiejś esencji tego pierwiastka, który sprawia, że nawiązuje się indywidualna relacja między twórcą a odbiorcą. I że grozi to nie tylko spadkiem jakości, ale też utratą pewnego szczególnego rodzaju doświadczenia. Może macie rację. Wiecie, jeżeli ktoś tworzy głębokie treści publicystyczne, które dotykają wrażliwości odbiorcy, dają oryginalne perspektywy niespotykane nigdzie indziej, no to może naprawdę taka osoba, posada takiej osoby jest wyjątkowy, jest nie do zastąpienia i może naprawdę utracilibyśmy coś, gdyby takich ludzi zastąpiono przez maszynę. Ale jeżeli ktoś pisze clickbaitowe nagłówki na Onet, albo tworzy treści, których głównym celem jest ocieplanie wizerunku jakichś polityków, albo treści, które nikogo nie interesują, no to może akurat taka postawa nie jest bardziej wyjątkowa niż posada kasjerki lub magazyniera. I wiecie, jeśli się z tym wszystkim, co tu mówię, nie zgadzacie, z tym, jak tu przedstawiłem, to śmiało piszcie tradycyjnie, to jest tylko moja interpretacja tego wszystkiego, zapraszam do niezgadzania się.
No i to tyle. Jeżeli się Wam podobają tego typu koszulki albo kubki, to zależy, albo jesteście zainteresowani książką, to tradycyjnie zapraszam do sklepu zależy kropka p l i do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.